Film! W tym roku witamy Was na kanale Przetrwać we dwoje. <laughs> Jeżeli trafiliście tu z powodów małżeńskich, muszę Was zmartwić. Prawdopodobnie skończy się to rozwodem, a jak już będzie rozwód, będzie sprawa o majątek, ktoś z Was może zostać bez domu. W związku z tym pokażemy, jak sobie bez takiego domu poradzić za pomocą dwóch peleryn wojskowych, pałatek. Są to przykrycia zaprojektowane, są to peleryny wojskowe zaprojektowane do okrycia całego żołnierza z jego plecakiem i bronią. Złożone razem razy dwa we dwie sztuki dają możliwość zbudowania prowizorycznego dwuosobowego namiotu. To też tutaj właśnie z moją Przetrwać we dwoje zrobiliśmy. Jest to wersja zmodyfikowana o zewnętrzny szkielet. W oryginale powinien to być kijaszek wsadzony w środek jako stelaż i dookoła niego powinno być właśnie zrobiony namiot. Jednak jest to bardzo, w oryginale jest to bardzo niewygodne, ponieważ w środku jest problem wtedy z miejscem dla dwóch osób. Miesiąc temu niecały jeszcze mieliśmy kupę śniegu na ulicach. Spodziewana temperatura w nocy. Kłamiemy? Kłamiemy. -4, nie?
Nie, mają być przymrozki przyziemne.
Więc przymrozki mają być, czyli będzie w miarę ekstremalnie dla osób, które wyposażyły się w demobilu za 30 zł, a następnie w jednym z anonimowych sklepów sieci Lidl w <clears throat> śpiwory, które mają teoretycznie zakres komfortowej temperatury 0 stopni. Tutaj zobaczmy sobie w środku, na co się szykujemy. Dwa śpiwory razem ze sobą spięte. Na wszelki wypadek latarenka, której nie zamierzamy używać, bo survival polega na tym, że wymyślimy sobie, zrobimy knot z jakiegoś liścia i będzie nam się palił. Nic więcej w środku nie ma. Sam namiot jest wykonany z brezentu. Dzisiaj już niepopularnego i niepotrzebnie zapomnianego rodzaju materiału, ponieważ nad nylonowymi i sztucznymi materiałami ma tą swoją przewagę, że raz jest mało palny, więc w środku można sobie zapalić świeczkę, która nas jakby było zbyt ekstremalnie dogrzeje. <clears throat> Poza tym jest sam w sobie odrobinę trzyma też ciepło, nie ulatuje przez niego nic jak w normalnych namiotach, do których iglo, do których się przyzwyczailiśmy, które właściwie tylko nas przed widokiem nieznajomych odgradzają, nie mają praktycznie żadnych właściwości oprócz umiejętności spalenia się w 3 sekundy od iskry. No i tak mamy, została nam może godzina do zachodu słońca. Zobaczymy później, jak nam będzie szło, czy wytrzymamy tutaj na całą noc, czy nie. Ja byłem chory przez ostatnie 4 dni, jeszcze nie wyzdrowiałem. Monika od 2 dni chyba będzie chora.
<clears throat> W jedną albo w drugą stronę to pójdzie. Za chwilę będziemy rozpalali ognisko.
Ale czekaj, gdzie uciekł nasz obiad? Chodź.
Chodź, obiad. To jest pies, który wabi się obiad, ponieważ został zakupiony z myślą o byciu obiadem.
Tak. Tak. Mam ci obiad. Że w survivalu nie ma lodówek. Postanowiliśmy przechytrzyć system.
Samo konserwujące się mięso.
Mamy psa. Będziemy go karmić tak długo, jak pozwoli na to sytuacja i jeżeli nie będziemy mieli już jedzenia, to on będzie naszym jedzeniem.
A później go zjemy. Tak, więc za chwilę będziemy się brali za rozpalanie ogniska, które nas będzie miało ogrzewać do jakiejś tam mniej więcej, liczymy na to, że północy. Właśnie gdzie zobaczymy, jakie będzie minimum temperatury, będzie w miarę zimno.
Znalazłam krzesiwo.
Oczywiście będziemy... To nasze z zeszłego roku?
Aha.
No to już mamy 3 krzesiwa.
Patrz.
No, czad. Więc standardowo za pomocą krzesiwa będziemy starali się rozpalić właśnie ogień. Drewka są lekko mokre, mamy przygotowany pakiet ogniowy. Mamy przygotowany pakiet ogniowy?
W budzie jest.
W budzie jest. W budzie, ale takiej dalekiej, bo tu oczywiście nic nie ma. Proszę spojrzeć na horyzont, nic nie ma. Totalna dzicz. Więc za chwilę będziemy rozpalali właśnie ogień. I ognisko to będzie nas rozgrzewało właśnie do północy. Tutaj moja druga połowa poleciała za kulisy, do zaplecza. Musicie wiedzieć, że nie jesteśmy też głupi. Jeżeli będzie za zimno, to po prostu pójdziemy do środka. Tutaj mamy pakiet ogniowy, gdzie przedstawimy Wam, z czego się składa. Jest to wersja podstawowa, ale jeżeli czasami najbardziej prymitywne
Tego nikt nie widział. Nie, no nie jesteśmy głupi.
Tak, więc nie jesteśmy głupi. Jeżeli coś by poszło nie tak, no to będziemy musieli sobie użyć. Mamy tutaj wodoodpornie zapakowane zapalniczki, jeżeli by było naprawdę ekstremalnie. Jakkolwiek nie zamierzamy tego używać i dzisiaj na bank nie będzie nam to potrzebne, więc odkładamy. Tutaj mamy coś, co jest właśnie ekstremalnie fajne, czyli mamy krzesiwa podstawowe na Allegro kupione za 8 zł. To jest zgubione rok temu, właśnie Monika je znalazła. Lekko już, nie, to nie jest to lekko schodzone. To jest lekko schodzone właśnie po próbach zeszłego roku.
To jest spokojnie.
Widać jak nierówno, jak żeśmy już właśnie ten pręt magnezowy żeśmy tutaj ładnie obskubali. Więc teoretycznie jedno takie krzesiwo, coś łatwopalnego i teoretycznie dobry człowiek, który ma wprawę, powinien rozpalić ognisko. Jakkolwiek było mokro, raczej nie ma opcji, żeby aż tak naprawdę od podstaw je rozpalić, aczkolwiek udawało się, spróbujemy.
Ale spróbujemy. Spróbujemy.
Jeżeli już naprawdę właśnie się nie da, jest ciężko, to na chwilę obecną uda nam się rozpalić ognisko za pomocą tej właśnie tego cheata, tych kodów w postaci wacika. Wystarczy taki wacik, jest super łatwopalny, od pierwszej iskry się zajmuje, więc teoretycznie to nam powinno wystarczyć do rozpalenia ogniska. Wacik i krzesiwo.
Tutaj w ramach przygotowania do pierwszego rozpalenia Monika skrobie pręt magnezowy, żeby opiłki spadły właśnie na rozpałkę. Dzięki temu, gdy się zajmą, iskra na nie spadnie, powstanie bardzo wysoka temperatura. Jeżeli trawa wysuszona jest wystarczająco sucha, powinno udać się rozpalić ogień. Ja oczywiście w to nie wierzę, bo wszystko jest zbyt mokre, żeby to wyszło. Na razie czekamy do zachodu słońca, żeby zgromadzona opałówka nam starczyła na... Opał starczył nam na większą część nocy, gdy będzie to naprawdę potrzebne, bo teraz w naszych spartańskich warunkach mamy temperaturę, zobaczmy, czy gdzieś tu mamy tutaj, nie widać, ale mamy temperaturę na razie 10 stopni, to jest jeszcze wystarczająco dużo. Nie no, skłamałem, jest 13 stopni. Więc jest jeszcze...
Nie, no nie ma już 13.
Słuchaj, wprawdzie nie mamy tu techniki, ale tablet pokazuje jedno. Nasze radio w głuszy pokaże nam, że mamy 13 stopni. O, więc nie kłamiemy Państwu. Więc jest 13 stopni, czekamy na zachód tamtej gwiazdy, co się namiarzy, aż temperatura spadnie na tyle, że warto będzie nam włączyć ogrzewanie. Do zobaczenia wtedy.